Nasza biblioteka w ramach Tygodnia Bibliotek, którego hasło brzmi Znajdziesz mnie w bibliotece, gości dzisiaj u pana Adama Dziury, którego pasją jest stolarstwo. Panie Adamie, zacznijmy od pytania, po co w ogóle nam drewno?
Drewno jest potrzebne do wielu rzeczy, między innymi do konstrukcji, budowy domów, do robienia mebli, wykończeń, do produkcji przede wszystkim papierów, no, z którego się robi nawet książki i wszystkie gazetki.
Zadałam to pytanie, ponieważ można odnieść to pytanie do fragmentu książki pod tytułem O czym szumią drzewa. Drewna potrzebujemy do wielu rzeczy. Ta książka też jest z niego zrobiona. Oczywiście nie z desek, powstała z papieru, a papier z drewna. Stoły i szafy i regały, meble również robi się z drewna. Na niejednym meblu widać jeszcze słoje roczne pnia drzewa. Panie Adamie, kolejne pytanie, jakie chciałam panu zadać, to takie. Jakie umiejętności trzeba mieć, aby pracować z drewnem? I czy oprócz pasji ważna jest także wizja i pomysł na to, co chcemy zrobić z tym kawałkiem drewna, którego akurat mamy w ręce? A czy w ogóle na początek wystarczą chęci i kilka podstawowych, prostych narzędzi?
Znaczy, żeby robić coś z drewna, trzeba lubić drewno. I trzeba wiedzieć, co się chce zrobić z tego drewna. Dlatego jest potrzebna ta wizja, bo jeżeli chodzi o zrobienie okna, jest potrzebne inne drewno, do zrobienia mebli też jest potrzebne inne. Jeżeli chcieć ktoś ma pojęcie, jeżeli umiejętności rzeźbiarskie, wtedy chce miękkiego drewna, z którego jest lepiej to robić. Także to zależy, co się chce zrobić.
Czyli po prostu musimy mieć tą wizję, żeby później coś zaplanować i zrobić z tego kawałka drewna.
Oczywiście, że tak.
Chciałam jeszcze panu zadać takie pytanie, bo historia początków pasji i pracy z drewnem pewnie jest odległa u pana. I chciałam zapytać, kto pana uczył tej pracy? Czy może ma pan jakąś śmieszną historię, a może taką po prostu bardzo wziętą z życia?
Mój ojciec był stolarzem i odkąd zapamiętałem, to warsztat, przy którym stoimy, w okresie zimowym był w mieszkaniu i on wtedy na tym warsztacie wykonywał głównie w tamtych czasach to jeszcze ręcznie.
Także były potrzebne narzędzia głównie przez siebie zrobione.
No właśnie, a prosimy o pokazanie tych narzędzi, które są w Pana posiadaniu.
Wtedy
Czy to są te narzędzia, które tu widzimy na stole, tak?
tak. Tak. Głównie to są nazwy jeszcze pochodzą z języka niemieckiego, bo na przykład tam to są heble, pocubel, czy rabanek, czy nawet na dłuto to się mówi, że to jest tamajza, podobnie z piłkami, a no teraz się używa w ogóle narzędzi, elektronarzędzi głównie, a nie narzędzi.
Czyli te, które widzimy, to są narzędzia w większości, które dostał Pan od swojego ojca, tak?
Tak.
Chciałabym teraz przeczytać fragment książki Pinokia. Był sobie raz kawałek drzewa. Nie było to drzewo szlachetnego rodzaju, tylko zwykły kawałek pniaka z takich, jakie zimą wkłada się do pieców i kominków dla rozgrzania ognia i ogrzewania izb. Nie wiem, jak się to stało, dość, że pewnego pięknego dnia ten kawałek drzewa dostał się do pracowni starego stolarza, który nazywał się Majster Antonio. Gdy tylko majster Antonio ujrzał ten kawałek drzewa, uradował się bardzo i zacierał ręce z zadowoleniem, mruknął półgłosem. Ten kawałek drzewa znalazł się tu w samą porę. Przyda mi się do zrobienia nogi do stolika. Powiedziawszy to, chwycił zaraz wyostrzoną siekierę, żeby odłupać korę i obciosać drzewo. Ale kiedy już miał wymierzać pierwsze uderzenie, ręka zawisła mu w powietrzu, ponieważ usłyszał cichuteńki, cichuteńki głosik. I tu może zakończę czytanie tego fragmentu, ale chciałam zadać kolejne pytanie. Czy pan też tak ma, że w różnych kawałkach drewna widzi pan jakieś zastosowanie? Że na przykład widząc jakiś, nie wiem, kawałek drewna, wie pan, że już z tego zrobimy jakąś nogę albo, nie wiem, drzewo, czy akurat to by pasowało na jakiś stół?
Tak, bo nie każde drewno się nadaje. Drewno są liściaste, iglaste, są twarde, miękkie drewna i no, nie do wszystkiego stosujemy takie samo drewno. I no, najszlachetniejszym drewnem u nas jest dąb, którym jest coraz mniej w ogóle w lesie i ładnego dęba. Głównie u nas stosuje się sosnę.
A co robimy z dębu?
No, z dębu przede wszystkim były wcześniej robione meble. Stolarze dawni meblowi robili głównie łóżka, Kredensy czy meble pokojowe, szafy, stoły, tak samo to były robione z dębu.
Bo jest to twarde i wytrzymałe, tak?
Jest to drewno twarde, zresztą i ładnie to wygląda, ładna kolorystyka, no nie? Natomiast są drewno miękkie, którym jest na przykład lipa, która służy głównie rzeźbiarzom na robienie rzeźb.
I właśnie tu mamy na tej wystawie, jakby pan mógł powiedzieć, co to są za rzeźby i z jakiego drewna, czy to z drewna lipowego?
To są z drewna lipowego, one były robione w latach tam 80. bodajże chyba od 6 do 90. Wtedy miałem taką jakąś chęć strugania i no tak jakoś spróbowałem raz, drugi, no i potem to było.
Czyli mają już swoją historię.
Mają swoje historię, jest to tego część tych figurek, bo tych figurek było sporo, sporo więcej. No ale te tak jakoś zostały w takim przyzwoitym jeszcze stanie, nie są uszkodzone przede wszystkim.
I możemy je oglądać. Panie Adamie, temat naszego spotkania to pasja, recykling i książki. Specjalnie na to spotkanie zadaliśmy panu takie zadanie zrobienia podpórki dla książki. Czy udało się panu zrobić i czy może pan udzielić kilku wskazówek dla osób, które by, no oczywiście same chciały zrobić taką podpórkę?
Tak, tutaj miałem trochę czasu i wykonałem taką podpórkę. No to akurat wymaga trochę czasu i wyobraźni przede wszystkim, jak to ma w sumie wyglądać.
No ale wyobraźnia panu zadziałała, bo bardzo fajna jest ta podpórka.
No, trzeba gdzieś tam coś podejrzeć, gdzieś zerknąć, tak, <laughs> żeby to pomogło. Natomiast takich w szybki sposób to raczej no, trzeba to zrobić mieć. Ja tu mam przygotowane takie deseczki. Można to po prostu pokleić. Tu są takie proste. Możemy to skleić takim klejem na gorąco, on szybko klei i jeżeli to możemy to podgrzać nawet i ustawić.
No i mamy super podpórkę.
Może być w ten sposób. I wtedy już to działa.
Możemy podpierać książki.
To można podpierać, nie ma problemu.
No to chyba wszystko, o co chciałyśmy pana zapytać. Dziękujemy panu bardzo za tą naszą rozmowę i życzymy, czego życzymy panu Adamowi?
Dalszej twórczej pracy.
Dalszej twórczej pracy.
Tak, dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
<laughs>